Dzień dobry, witam Was w mojej aptece. Musicie wiedzieć, że w Świdnicy znajdowała się jedna z najstarszych aptek na obecnych ziemiach polskich, wymieniona przed rokiem tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym przez słynnego kronikarza Naso w jego dziejach księstwa świdnicko-jaworskiego.
Muzeum Dawnego Kupiectwa w Świdnicy w ostatnim czasie wzbogaciło się o trzy nowe urządzenia zakupione dzięki projektowi polsko-czeskiemu Historia opowiedziana na nowo. Pierwszym z tych urządzeń jest hologram, który widzimy właśnie tutaj w naszej aptece. Postać odgrywająca hologram opowiada nam o dawnych dziejach aptekarstwa świdnickiego oraz o aptece, którą widzimy tutaj w muzeum. Dwóch aktorów odgrywa właśnie postać dawnych aptekarzy. Teksty są w języku polskim, czeskim, niemieckim, angielskim, tak żeby właśnie były dostępne dla szerokiego grona turystów. Także aptekarz prezentuje właśnie też różne rzeczy, które znajdują się na ekspozycji właśnie w aptece.
Which is like a watch. On it stand various instruments so that they can precisely measure weight and
I jesteśmy już przy kolejnym urządzeniu zakupionym z naszego projektu, który zakończy, którego realizację zakończyliśmy, czyli znajdujemy się przy infokiosku w holu recepcyjnym muzeum, który służy jako taki materiał informacyjny dla turystów odwiedzających muzeum, którzy znajdą tutaj wszelkie informacje dotyczące muzeum oraz atrakcji znajdujących się w pobliżu rynku. I tak jak wspominałem, turyści zwiedzający muzeum mogą się na przykład dowiedzieć z infokiosku, co warto zobaczyć w Świdnicy i okolicy oprócz muzeum. Klikamy i mamy właśnie pozostałe atrakcje w Świdnicy, ale także możemy zobaczyć, co warto zwiedzić u naszego czeskiego partnera w Policach nad Metują. A mamy linki, klikamy w link i, i przekierujemy się bezpośrednio tutaj akurat do strony Muzeum Merkur w Policach nad Metują. I wracamy. I oczywiście dostępne są cztery wersje językowe: polska, czeska, angielska, niemiecka.
Kolejnym urządzeniem jest stół multimedialny, który znajduje się w sali Rajców i na stole tym dowiemy się wszystkiego o naszej słynnej świdnickiej astronom Marii Kunic. I dowiadujemy się wszystkiego o Marii Kunic, czyli mamy tutaj jej życiorys w całości przedstawiony, ale największym rarytasem dla miłośników naszej świdnickiej pani astronom jest zeskanowana Urania Propitia, czyli jej dzieło, udostępnione nam przez Bibliotekę Cyfrową Uniwersytetu Wrocławskiego. Także możemy sobie zobaczyć całą Uranię Propitię od pierwszej do ostatniej strony. Z kolei, jak już wszystkiego się dowiemy o Marii, możemy rozwiązać sobie quiz. Także mamy dziesięć prostych pytań. Jeżeli ktoś wcześniej sobie przeczyta jej życiorys, to z pewnością ten quiz rozwiąże. Dla młodszych zwiedzających mamy przygotowane puzzle, które przedstawiają naszą Marię siedzącą przed muzeum. I też troszeczkę można się dowiedzieć o kamienicy, w której Maria żyła w Świdnicy, czyli o kamienicy pod Złotym Chłopkiem. I tak jak wcześniej mówiłem, wszystkie urządzenie to również jest w czterech językach: polski, czeski, niemiecki, angielski. Wszystkie te urządzenia zakupiliśmy dzięki wsparciu uzyskanemu z Euroregionu Glacensis. Także projekt uzyskał dofinansowanie z Euroregionu Glacensis. No i oczywiście zapraszamy wszystkich świdniczan oraz przyjezdnych do naszego muzeum, aby skorzystali z naszych najnowszych urządzeń, żeby je przetestowali na wszelkie możliwe sposoby, no i oczywiście, żeby zwiedzili wszystkie wystawy, które są w naszym muzeum.